Witam wszystkich. Dzisiaj chciałem pokazać swój nowy zakup do akwarium. Tym razem jest to sprzęt akwariowy. Kupiłem nowy odmulacz z pompką. Sprawdzimy za niedługo, jak, jak to działa i czy w ogóle zdaje egzamin, czy się nadaje. I kupiłem nowy napowietrzacz, napowietrzacz firmy Aquaela. Już widać efekt, już bąbelki tutaj i tu z boku z tego nowego napowietrzacza. Stary to już nie wiem jak czasu, ile czasu już działał, u mnie już ponad rok. I zaczął ostatnio szwankować. Z tyłu to są z tego starego napowietrzacza. Belki teraz chodzi, ale bywało tak, że przestawał pracować. Zdecydowałem się na taki zakup. Taki sprzęt. I tutaj jest odmulacz. Za niedługo go wypróbuję. Muszę podmienić trochę wody. Użyję go do tego. I tutaj jeszcze molinezja już jest w kotniku. Ale nie wiem, czy jednak to, co się okoci, czy to będzie żywe. Już miałem wrażenie, że dwa dni temu się kociła, bo już miała takie, nie wiem jak to się fachowo nazywa, ale powiem to po swojemu, takie pęcherze czerwone. Jakby właśnie się młode rodziły, ale już nic tam innego nie pływa, chyba że zjadła. No i tak z oddali wygląda moje akwarium. Lotos. Bardzo się cieszę, że urósł. Jest mały. Mam nadzieję, że też rozrośnie się. No i to na tyle. Ja zabieram się do podmiany wody.